Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam barany na czytanie miesięczne czerwiec 2024 rok. Kochani, to jest czytanie jeszcze na te 3 tygodnie czerwca. Moi drodzy, osoby, które są na kanale po raz pierwszy, przypominam, że trafiliście na kanał Gabriela Scorpio Tarot i jeżeli nie chcecie, aby Was ominęło jakiekolwiek terminowe czytanie, to zapraszam do włączenia subskrypcji, do włączenia dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i nic nie umknie Waszej uwadze. Pamiętajcie też o lajkach, o subskrypcjach, o komentarzach oczywiście. Zapraszam, jeżeli chcecie, aby kanał nadal rozwijał się. I tym oto sposobem, moi drodzy, czytanie będzie w rozkładzie Krzyża Celtyckiego. Czytanie ogólne, kolektywne, a zaczynamy od karty Mądrości Wyroczni na miesiąc czerwiec. Sprawdzamy, jaka karta i jakie przesłanie dla baranów z kart Mądrości Wyroczni. Baranki czerwiec. Odwróciła nam się karta numer 16. Wszystko, co się świeci. Wszystko, co się świeci, moi drodzy. To jest potrzeba zajrzenia ponad powierzchnię, nawet może pragnienie założenia maski albo przebrania czegoś, aby ukryć prawdziwą naturę. Próba bycia kimś, kim się nie jest, gonitwa trochę, wiecie, za każdą błyskotką i bycie zmiennym. Ludzką rzeczą jest pragnienie przyozdobienia siebie w różne świecidełka i przedstawiania siebie w korzystny sposób. To naturalne, że chcesz zdobyć cechy osoby o wysokim statusie lub odrzucić je w geście buntu. Czy to, co się świeci, rzeczywiście jest złotem? Szybki samochód, duży dom, tytuł lub stanowisko, posiadany autorytet czy blask diamentów informują o osobie, miejscu lub rzeczy? Ale czy na pewno? Prawda jest taka, że ludzie starają się zdobywać rzeczy ze względu na to, co dla nich zrobią i jak symbolicznie podniosą ich status i uczynią bardziej atrakcyjnymi. Ta karta sygnalizuje, że nadszedł czas, aby wyjrzeć poza błyskotki i zbadać, co kryje się pod powierzchnią. Naucz się rozpoznawać noszone przez ludzi maski i motywy, które się pod nimi kryją. Wyobraź sobie, że cały blask zniknął. Czy nadal pożądałbyś takiego przedmiotu lub osoby? Czasami próbujemy stać się kimś, kim nie jesteśmy, aby zaimponować komuś. Trochę upiększamy historię, dodając dramatyzmu, by uczynić nas ciekawszymi. Prawdziwa natura ukrywa się w cieniu. Bywają też chwile, kiedy nie dostrzegamy prawdziwej wartości kogoś innego, ponieważ może nie otacza go blichtr i blask, które wydają się tak pożądane. Teraz nadszedł czas, aby spojrzeć pod powierzchnię, pod maskę na czyjeś prawdziwe oblicze.
Ważne jest to, kim jest ta osoba, a nie co posiada lub co może ci dać. Nie skupiaj się na tym, co się świeci na pierwszy rzut oka, lecz poszukaj wewnętrznego blasku. Patrz sercem, pozbądź się sztuczności i niech zabłyśnie to, co jest autentyczne. Tak, więc tutaj będziecie musieli, kochani, coś rozpoznać. Kogoś, kto być może nie jest atrakcyjny zewnętrznie, nie posiada to, o czym mówi karta, wszystko, co się świeci. No i być może jest w stanie jakaś osoba zwrócić waszej uwagi, albo wręcz przeciwnie, wy skupiacie się na osobie, która może dużo dać, na rzeczach, które może wam dać, na tym właśnie, na wszystkim, co materialne na przykład, tak, na tym, jak pięknie wygląda, jak dobrze, że tak powiem, dba o siebie. A tu się okazuje, że trzeba zajrzeć do wnętrza. Wewnętrzny blask. Czy tam w tym wnętrzu coś jest, co błyszczy, czy tylko na zewnątrz? No. Okej, no to zaczynamy, moje drogie baranki. Zaczynamy i sprawdzamy, co na czerwiec dla baranów. Czerwiec 2024, baranki. Odwróciła się karta głupca, odwrócił się albo nowy początek, albo przygody, romanse, flirty, być może jakieś wyzwanie właśnie, jakaś, kochani, przygoda, no, która może stanowić wyzwanie, albo jakiś romans, albo jakiś flirt, albo nowy początek w czymś. Może nawet to będzie coś, w czym wcześniej nie braliście udziału, czego jeszcze nie umieliście zrobić, czym nigdy się nie zajmowaliście. Może to będzie coś nowego. Zobaczymy, co dla baranków jest wyzwaniem. Paź mieczy. Giermek mieczy jest wyzwaniem, co pomaga lub przeszkadza. Dziewiątka monet. 9 monet. Co odchodzi do przeszłości? Piątka buław. Co jest podstawą sytuacji? Wieża. Nie nadzieję. Co macie w głowie lub w sercu? Czwórka buław. Niedaleka przyszłość, królowa kielichów. Wasza energia, rycerz buław. Energia z zewnątrz, diabeł. Nadzieje lub obawy, ósemka mieczy. I wskazówka, rada, wynik, królowa monet. Okej. A w tle jest słońce, dziesiątka mieczy i król buław. Dobra.
Moi drodzy, w tle jest szczęście. Coś staje się jasne, albo szczęście, albo bardziej to, że coś tu staje się jasne. Teraz już jest coś wiadome. Już wiemy. Już mamy jasność, klarowność. Moi drodzy, to może być też harmonia, spokój. I ogólnie sporo szczęścia w czerwcu. A dziesiątka mieczy może mówić o, no właśnie, jest tu szczęście, ale jest tu zakończenie też relacji, zerwanie relacji, zerwanie związku i to może być u kogoś. I tu i król buław. Tu może być zakończenie relacji i wejście w romans, wejście w być może w inną relację, bardzo ognistą. Tutaj będzie dużo namiętności, pożądania ognia, dużo robienia rzeczy. To może być też kontrola. Kontrola nad drugą osobą. No i takie, wiecie, no, rządzenie. Rządzenie. To jest osoba, która ma pierwsze i w sumie ostatnie zdanie. Czyli to jest tak, jakby ktoś nie miał nic do powiedzenia, bo ta osoba dyktuje warunki. Moi drodzy, no tutaj jest bycie albo kochankiem, albo kochanką, albo to, że ktoś będzie miał taką relację. Czy to będzie romans? To może zacząć się od romansu, a może to być związkiem stałym po jakimś czasie. Właśnie dlatego ta karta głupca nam wypadła. No na pewno u kogoś zakończy się jakaś relacja, albo jakieś, kochani, cierpienie też może się zakończyć. Bo 10 mieczy mówi, że o tym, że jak nie zakończy się relacja, to może zakończyć się po prostu jakieś cierpienie. Też taki ból psychiczny, ból emocjonalny i jakaś nowa miłość. Słuchajcie, wyzwaniem jest wypowiedzenie prawdy. Trzeba wypowiedzieć jakąś prawdę tutaj. Być może wyzwaniem jest skontrolowanie, sprawdzenie, zweryfikowanie, dowiedzenie się o kimś więcej, o jakiejś osobie. Musicie wiedzieć więcej, wiecie za mało, macie za mało informacji. Być może ktoś zdecyduje się na to, aby kogoś może śledzić, może troszeczkę gdzieś tam będzie zainteresowanie, gdzie ta osoba funkcjonuje, czy mówi prawdę, nie wiem, gdzie pracuje, gdzie przebywa, gdzie mieszka, z kim mieszka, wiecie, czy na pewno jest sama, czy nie ma rodziny. No, to będzie takie śledzenie, ale to może być też czyjaś obsesja. Tutaj w dużej mierze tu jest powiedzenie jakiejś prawdy. Wypowiedzenie prawdy. Trzeba powiedzieć jakąś prawdę komuś, po prostu. Może chodzi o to, że trzeba powiedzieć prawdę, że jest ktoś inny, że jest relacja, no i będzie zakończenie związku, że jest inna relacja. Co pomaga, co przeszkadza? 9 monet. No tu ewidentnie jednej osobie pomaga to, że ktoś jest singlem, że ktoś jest stanu wolnego i tutaj nie ma jakby problemów z tym, co się dzieje. Natomiast Pomaga też to, że ktoś czuje dużą wygodę przy kimś. Wygodę, luksus, ktoś czuje się zadowolony z siebie. To też może, kochani, przeszkadzać takie podejście osoby bardzo egoistyczne, tak? Że ktoś myśli tylko o sobie, nie myśli o tym, że zostawi, nie wiem, rodzinę, że zostawi żonę, męża, partnerkę, partnera, dzieci. W przeszłości do przeszłości odchodzi konflikt. Odchodzi albo konflikt wewnętrzny, więc już ktoś nie ma konfliktu wewnętrznego w sobie i decyduje się powiedzieć prawdę, decyduje się coś zakończyć i rozpocząć coś, czy kontynuować trwającą inną relację lub romans. Ewentualnie do przyszłości odchodzi no właśnie konflikt z grupą ludzi, tak? Czyli na przykład, nie wiem, zabieganie o jakąś osobę, no to już odchodzi w przeszłość, więc albo się tu komuś udało i ten król buław jest w tle, ktoś tam, moi drodzy, zdobył tą osobę, czy wy, czy zostaliście zdobyci, czy ktoś was zdobył, czy wy kogoś zdobyliście. No to tutaj już taka sytuacja jakby konfliktowa odchodzi w przeszłość. Tu już nie ma konfliktu ani wewnętrznego, ani zewnętrznego. A w podstawie sytuacji jest wieża. To jest wasza karta. W podstawie sytuacji jest to, że no, przyszła wieża lub przychodzi w czerwcu i zmienia. Zwala z nóg wszystko to, co było budowane na niestabilnych fundamentach, albo będziecie budować na nowo jeszcze raz. Dlatego ten głupiec wypadł, bo może być budowany na nowo, nowy początek uczuciowy, nowa relacja na nowo jeszcze raz, w sensie na nowo w tej samej relacji, nowy początek, albo właśnie zakończenie, zawalenie, nagły koniec relacji, koniec związku i nowa relacja, nowy związek, inny, tak? W głowie tutaj ktoś ma, moi drodzy, jakąś stabilizację, może tą, którą już osiągnęła osoba, jakaś stabilizacja, już nie wiem, rodzina, partner, partnerka, mąż, żona, wspólny dom, wspólne mieszkanie, urządzony dom, urządzone mieszkanie. W głowie jest jakaś sielanka. I teraz tak, albo jest to sielanka, która trwa i będzie trzeba ją zakończyć, no bo jest zakończenie relacji związku, albo to jest sielanka, którą ktoś ma w głowie też, że chciałbym, tak, mieć taki spokój, harmonię, jakieś bezpieczeństwo, jakąś ochronę, tak, czuć się bezpiecznie, czuć się chronionym, że jest druga osoba, że nie jest się samemu. To jest taka troszkę energia. Ale to może być też energia, aby w głowie po prostu urządzania, już w planach jest urządzanie domu, mieszkania, tego wspólnego zamieszkania pod jednym dachem. W niedalekiej przyszłości Królowa Kielichów, osoba, rak, ryby, skorpion, dojrzała miłość. W niedalekiej przyszłości tutaj bardzo fajnie, bo pokazuje się miłość dojrzała, bliska więź, czyli zbudowanie więzi, miłość, która nie wygasa. Tu będzie miłość. Miłość będzie trwała po prostu.
To jest dobra informacja, osoba lojalna, wierna, oddana, doskonała matka, żona, kochanka. Słuchajcie, osoba dojrzała emocjonalnie, uczuciowo. Wy w energii rycerza buław. No właśnie, wy w energii osoby, która po prostu romansuje, która znalazła sobie cel i do niego dąży. Co ciekawe, możecie bardzo się szybko nudzić konkretną osobą czy różnymi osobami w czerwcu i chcieć szukać kolejnych przygód, kolejnych osób. No to jest trochę taka sytuacja. Tu niby szczęście, coś zakończacie, coś się kończy. No i tutaj, słuchajcie, wy w tym romansowym nastroju faktycznie szybkiego nudzenia się osobą i interesowania się kolejną osobą możecie trafić na króla buław, czyli na osobę, z którą jest szansa zbudowania stałej relacji, stałego związku, no ale to by musiały obydwie osoby tego chcieć, tak? No póki co to wy jesteście tacy romansowi, więc ten głupiec, który wypadł, wynika z tego, że to dzięki waszej energii lub przez waszą energię podejmiecie jakieś wyzwanie, romans, flirt, nowy początek z kimś innym. Z zewnątrz diabeł. Z zewnątrz, <laughs> no właśnie. Ten diabeł to może być ten król buław trochę, bo to może być taka osoba despotyczna, osoba, która no, będzie tutaj mocno na was działać. No właśnie, to może być taka osoba, u której wszystko się świeci, słuchajcie. Przesłuchajcie tą kartę jeszcze raz, kartę mądrości wyroczni. I czy to przypadkiem nie jest ta osoba, bo ta osoba, słuchajcie, z zewnątrz może iść jakiś... Albo to może być coś w tej osobie, albo może iść do Was zagrożenie jakimiś nawykami, jakimiś uzależnieniami, które są niezdrowe, które są, wiecie, no, zagrażające zdrowiu, nawet życiu. Tu może być, z zewnątrz przyjdzie doświadczenie pokus. Możliwość doświadczenia pokus. Może być też osoba, która manipuluje, która jest fałszywa. Z zewnątrz może przyjść niechciana ciąża. Z zewnątrz, kochani, może, no, mogą być takie niefajne sytuacje, ale to może być też właśnie dużo erotyzmu, dużo takiego zniewolenia. Trzeba by uważać na tą energię, która przychodzi z zewnątrz. Kto to jest? To może być koziorożec, ale nie musi. Kto to jest? Czy to jest właśnie sytuacja, żeby ktoś tutaj was nie zniewolił, nie uwiódł, nie wykorzystał i nie zostawił. Wiecie, to jest na tej zasadzie, nie? Nadzieje lub obawy, tu jest ósemka mieczy. No wy macie chyba... No, obawiacie się tego, że ktoś was może zablokować. Zablokować z wami komunikację, kontakt. Ewentualnie macie nadzieję na to, że... No nie. Może jeszcze być sytuacja, w której osiem mieczy mówi o tym, czego nie widzicie.
Możecie nie widzieć tego, że ktoś jest zablokowany emocjonalnie, zablokowany uczuciowo. Że ktoś gdzieś tam jeszcze nie zakończył, nie zamknął jakichś poprzednich drzwi do końca, gdzieś stoi w przeciągu, gdzieś nie wyszedł do końca zupełnie z jakiejś relacji, nie zapomniał o kimś i tutaj może być osoba jeszcze zablokowana emocjonalnie, zablokowana uczuciowo. Ewentualnie macie obawy, że ktoś się nie otworzy uczuciowo, emocjonalnie na Was. W wyniku w Radzie jest Królowa Monet. Moje drogie, kochane, kochane barany. Królowa Monet radzi Wam, abyście cieszyli się z tego, co posiadacie, po prostu. Więc chyba będzie się z czego cieszyć. Finalnie to jest symbol dojrzałej miłości, relacji partnerskiej, związku, który jest pełen ciepła, zrozumienia, opiekuńczości. Więc finalnie tutaj ktoś staje się tą królową monet, no i dochodzi do dojrzałej relacji, ale to się zgadza razem z królową kielichów, o czym mówiłam wcześniej. Że tutaj bardzo fajna sytuacja. Może być też decyzja o jakimś macierzyństwie, prokreacji. Tutaj też może być taka decyzja o powiększeniu rodziny, o przygotowywaniu się do tej roli bycia matką, moi kochani. Rada jest też taka, abyście nie dali sobą manipulować. Tutaj z zewnątrz przyjdzie próba jakiejś manipulacji, zniewolenia, uwiedzenia Was. Nie dajcie sobą manipulować, o tym mówi Królowa Monet. Konsekwentnie i z rozmysłem zmierzajcie do tego, co zaplanowaliście i nie zapominajcie o długoterminowych planach. Możecie też spotkać taką kobietę o dobrym sercu i macierzyńskich uczuciach, no i to spotkanie może odegrać znaczącą rolę w Waszym życiu. Oczywiście to może być Wasza kobieta, tak, jeśli chodzi o mężczyzn, ale tutaj, tak jak mówię, związki mogą być i kobiety, i mężczyźni. Dla każdego coś tu jest. Buziaczki, papa.